W Overwatcha 2. Ze mną jest?
No jak myślisz?
Co?
Pytam się, jak myślisz.
Co myślę?
No ważne.
No to przywitaj się.
No. <laughs> Nie pytaj.
No przywitaj się.
No co mam powiedzieć?
Co? No powiedz, siema, jestem Skala. To się nawet rymuje.
Może? Zrobiłeś to za mnie. W czym problem?
No. I w tej grze chodzi głównie o strzelanie do postaci. Jakby ktoś nie znał Overwatcha.
O!
No tu się po prostu zabija. I jest za darmo na Battle.necie, więc pobierajcie i grajcie. Bo nie mam z kim grać oprócz Skeli. No kurde. On chyba umie Sigmą grać. No kurde.
Sigma Balls.
Kurde, nie mam HP, nie mam HP. Kurde. Nie.
A, Sigma mnie rozwalił. No tak.
Podpowiedź. Zostaw sobie ostatnie mignięcie na ucieczkę przed wrogiem. No w sumie dobry pomysł. A co to mignięcie? Nie wiem, to jest to ta teleportacja. No i tu są takie postacie fajne. Niektóre nie są fajne. Jak ten, który ma dużo HP i ma ten hak, czyli Roadhog.
Ciekawostka, czemu Roadhog nie może zjeść hamburgera? Bo nie żyje.
Bardzo ciekawe.
Kolejny soldier. Może być tylko jeden.
Kurde.
<laughs> Bo ja nam to prowadzę, ty weź bij ich.
No a co robię?
No kurde!
No Roadhog to jest właśnie, widzowie.
<clears throat>
On ma z 500 HP.
Żyję. No kurde.
No.
Cichaj i idź na bota.
No biegnę.
Nie, nie, ty Junkrat. To coś gada.
On na respie stoi. Myślał, że jest po naszej stronie.
No mówię ci. No ja pierdzielę.
Nara. Bomba. I nic nie zadała.
Sigma ma aima.
On ma skilla.
Sigma balls.
Dobra, Roadhog zaraz zginie. Aha, ma jest 500 HP w sekundę. Umarł.
Zmarnowałem ulta trochę.
Ja ciągle marnuję, jak gram Tracer. Znaczy, co jest dobrym ultem?
Echo nie żyje.
Jak zabijesz przynajmniej jedną osobę.
Kolejny nie żyje. Dobrze mi idzie w Overwatchu dzisiaj.
Dobra, pchamy.
Kurde. Soldier mnie zabił.
Ten odcinek nie będzie miał w ogóle montażu, bo mi się nie chce. I będzie pewnie miał z pół godziny. No kurde! No to jakby ktoś nie wiedział.
E! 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 No kurde.
Skela.
Gnoju. No.
Wytłumacz, o co chodzi w tej grze dla tych, którzy nie wiedzą.
Już powiedziałeś.
No, ale ty pewnie lepiej to wytłumaczysz.
Co? Klikasz lewy przycisk myszy, idzie prąd przez kabel i strzelasz.
Dokładnie. O cholera! Łochol! Ty nadal Soldierem grasz.
<clears throat> No.
Mam bombę przylepną.
Double kill.
Ej, ja zrobię tą Ja tą bombą zrobię play of the game.
Dawaj. A, ja nie żyję.
Tym.
Przekonajmy się.
Przyjęto wyzwanie. Jakby były postacie, które mają przynajmniej po 100 życia, to bym kogoś zabił tą bombą, a nie osłabił. Zrąbałem. Jezu, jak ja zrąbałem. Wiesz co?
Co? E! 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 Uciekaj! Uciekaj! Uciekaj!
Soldier se wezmę.
Siedzimy w tym razem. Wszyscy.
Czyli mój drugi main.
Słyszałem tylko... <clears throat> Słyszałem tylko ulta Soldiera. Nic więcej. <coughs>
Jezu.
No! Ile ich?
Dobra, Tracer biorę.
Zmarnowany ult.
Chociaż ja nią nic nie umiem zrobić.
Nie miałeś Tracer? Co?
No nic nie robię dla drużyny.
Nie potwierdzam, nie wiem.
Bo mam tylko ile? Chyba 4 kile.
Ale... Co?
Kurde.
Weź tu masz heala.
No umarłem.
A. <laughs>
Leżę martwy.
Zdążyłem to zauważyć, odwróciłem się w lewo i widzę twoje zwłoki.
No.
Robota nam biorę. Chodź.
No biegnę.
Wzięli tą kulę. Czy tego ognika wzięli?
No Reaper!
Nie.
Hammonda.
Tak, Hammonda, dokładnie. Ale przydałaby się pomoc. Ja nie wiem, skąd do mnie strzelają, chyba z każdej strony bez kitu.
Jezu. Ja nic nie robię moim ultem.
No to weź inną postać. Mam pomysł.
Rzucasz...
Weź McCree'ego.
No w sumie.
<laughs> Żartowałem. Żartowałem.
Rzucasz potężny ładunek samoprzylepny. Opis tego ulta snugi.
Hanzo. Czekaj, jest Hanzo? Nie ma Hanzo. Ja mam Soldiera, jest git.
No kurde, jeszcze gorzej mi się Cassidy gra.
Ja tak mam, że... Nie lubię tego update'u, gdzie wprowadzili to imię.
No, McCree nadal w sercu.
Hanzo! Chciałbyś!
Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to po prostu kiedyś nazywał się McCree. A jak to fabularnie wyjaśnili, chyba że to nie było jego imię, tylko ksywa.
McCree było
No.
ksywo prędzej. Nie.
No kurde, problem.
Ult! Ła! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No biegnę!
A! Nie ty! No kurde. Ulcik zmarnowany. Mnie zabiła a ta Zaira.
Jak ja to zrobiłem?
O, ulcik. Ale czyj ulcik?
Mój zaraz. Chyba nie zdążę.
No ale w sensie no miał ten Hanzo. Ten Genji chodzi.
No, on by wygrał to tym ultem.
Ej, bo nam przesuwają!
No tak!
Ult to nie mój ult, to nie ult. Zabiłem.
Ale mam lagi, u mnie wszystko się teleportuje.
Nie! Nie, Zaira. Zaira. O!
Zarya giń!
E. Mamy E.
Zarya umarła.
No zostaw mnie! Dziękuję.
Walnę mi heada w łeb. <laughs>
Chodzi mi o... Nie, myślałem, że... A. A! Idź.
Wygraliśmy.
Easy. Take a knife.
To chyba jeszcze jedna runda.
Sit down. Masz. Nie masz? A, masz. No, Nie patrzymy.
To jeszcze jedna runda i koniec odcinka. Ogólnie odnośnie mojej długiej przerwy, bo 2 tygodnie nie nagrywałem i nie streamowałem.
Minęło 2 lata.
No dokładnie. Po prostu dużo, dużo sprawdzianów. Idealne tłumaczenie.
Przynajmniej nie choroba.
No. Kiriko.
Tak.
Jezu, jak ja chcę ją mieć.
A ty nie możesz jej używać?
No nie mogę, bo jest w karnecie na 55.
A nie na pierwszym.
Nie, jak masz karnet, jest pierwsza.
A.
Taka zachęta, rozumiesz?
To nie ma sensu.
Czemu?
Chodź se posiedzieć ze mną.
Kolejna misja, co? Wchodzę w to.
Ty nie umiesz.
No, no shiftuję. Nie mam tej emotki. I tą fajkę ma w buzi ten McCree.
I ci nowi gracze mówiący: ej, a kim jest McCree? Co nie?
Nie wiem.
Już sobie to wyobrażam. Zrobiłem osiągnięcie życiowe.
Ja solowałem Divę. O, Sigma! Sigma Balls. Idź.
0 HP. Gaming. No Mei!
Już wiesz, czemu nie lubię Mei. Masz... Sigma nie ma tarczy.
Bo jest trochę mocna.
D.Va. Nie, przynajmniej nie zamraża. <clears throat>
No ale dwa razy więcej obrażeń przez to zadaje. Kuźwa Mei!
Jak to nie będzie play of the game, to się obrażam na tą grę. Bez kitu. Leczenie. Leczenie. Dzięki.
<sighs> Dawaj bombę jej. Gin. No dobrze jest. Mei, gin.
<coughs> O, dobra, zielony.
Dobra, przejęty. Mei, gin.
Nie? Nie, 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 nie. No ej!
<laughs> Ale ona jest głupia.
Mei! Nie!
Ona nawet...
Mei!
Ona to jej soplem w głowę nie strzeliła, tylko ciebie zamrażała tym.
Nie, umieram. Trochę ich tu jest za dużo.
No zauważyłem.
Czemu ciągle tym McCreem grasz tak w ogóle?
Tak o.
Czemu grasz nowym A to jest stary czy nowy McCree?
Nowy.
Czemu?
Bo jestem ciekawy, jak wygląda.
A, Stunned.
I mam wrażenie, że coś robię nim.
W którą stronę to leci? A w tamtą. Nie ma.
Dobra, mam ulta. Ale i tak nic nim nie zrobię, bo nie wiem, jak działa.
Nie, idź, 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 ja se poradzę. Genji. Nie? Teraz.
Potrzebne leczenie!
Nie.
No ulta mi za...
O ty! Jest?
Nie lubię Cassidy'ego.
To jest mięso. Nikt ci nim nie każe grać.
Tracer.
Zabiłem Mercy.
On ma mało życia, ale ma na ulcie, jest Genji.
Okej.
Jezu, <laughs> ale to...
W oknie kampi Genji.
Co ja powiedziałem? Ma mało HP, ale jest na ulcie Genji.
Idą tędy wyjdzie.
No.
Mało na tym ulcie zrobiłem sadgę. O kurde. E? Genji tu przy las.
Kurde. Ulta użył! Kurde. On tylko mnie na ulcie zabił.
Nie! Ło! Ło! Nie! Ja pierdzielę. Chodź tu. Ja pilnuję tego naszego, wiesz? Chodź tu.
No a co robię? Diva.
Czy ty jesteś... O, ja pierdzielę.
Co?
Znowu to samo.
A co?
Tracer.
No tylko nią coś robię w tej grze.
Masz leczenie.
Bomba. <laughs>
Genji.
Ciekawe, czy mi się Overwatch na Nintendo Switch zainstalował.
Ej! Co?
Co nie?
Ale co nie?
Ciekawe, czy mi się na Nintendo już Overwatch 2 zainstalował.
Nie wiem.
Bo jestem ciekawy, jak się gra.
Gra się tak sobie. Czekaj chwilę.
No ale i tak chcę zobaczyć.
No już.
Kurde, apteka. Apteka.
Zaraz przyjdę.
No nikt mi nie pomaga!
No mówię, zaraz przyjdę, no. Teraz ja ci pomagam, uciekaj.
Kamieniem mnie trafił.
Co? Nie, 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 nie. Ok. Nie ma ulta. Chodź po tego, chodź po auto. Auto, no po to coś.
No, biegnę.
No. Mercy? A nie, to D.Va. Mamy minutę 27.
Kurde. Jaki tytuł dam tego filmu, co nie?
Nie wiem.
Typowa gra w Overwatch 2.
<laughs> Ten dźwięk.
No. Ona użyła ulta, a ten Reinhardt ją trafił.
Justice Reign. Ah!
<laughs> Potrzebuję leczenia.
Bo to masz po angielsku czy nie?
Nie mam. Bo mi nie zrobiło.
A. Musisz to zainstalować. Nie!
Kurde, kurde, kurczę.
Sigma, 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 Sigma. Co? Ej, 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 ej. Tak się nie bawię. Genji. Genji jest denerwujący.
Wszystkie postacie w jakimś stopniu się denerwują.
To jest moja, nie, nie, nie.
Kurde! Do dziury wpadłem.
Ult zmarnowany.
A co uważasz zmarnowanym ultem?
Masz leczenie przy... Czy ja przy ciuchci masz leczenie?
Ej, a co uznajesz za zmarnowany ult?
Spadłem. Co?
Co uznajesz za zmarnowany ult?
Jest zabicie jednej osoby.
A zabicie zero? Nie trafiąc moją bombą przylepną?
To nie wiem. Też chyba.
A ubicie jednego tanka do zera?
Nie wiem. Może?
No dobra! Reinhardt jest dobrym graczem.
Leczenie. <clears throat>
Kurde, kamykiem mnie na raz bierze.
D.Va nie żyje.
Ja nie żyję.
Sigma. No Reinhardt. Oddaj mi tarczę.
Ty wiesz, ile on ma killi?
Nie wiem. Teraz nie mogę patrzeć, bo atakuje mnie Genji. Sigma jest dobry. Sigma pewnie będzie miał play of the game.
No niestety.
A Sigma nie żyje. Easy clap.
Minuta. Damy radę.
Niech Kitsune nas prowadzi. Ale ona wali! Tracer na tym podwójnym buście, o Jezu!
D.Va. Nie ma Divy.
Nie ma jej.
Easy.
Dobra.
28, a ja mam 16 killi, a ty masz 18. O, nie ma Sigmy? A cóż to?
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Chcesz się pożegnać, Skela, tak, że ty mówisz coś?
Nie wiem. Jak chcesz.
No to powiedz coś.
Ok, czekaj.
No to był Skela, ja byłem Kamil, znaczy Ednon, nara!